Cześć, tu Iza z LogoCamp. Właśnie dotarliśmy, by zacząć naszą nową przygodę, tym razem Słowenia. E, może to kogoś będzie interesowało, może nie. Zaczęliśmy od postoju w miejscu P Z A Bioterm. E, niedaleko miejscowości Ptuj i niedaleko miejscowości Murska Sobota, czyli już za granicą. Z drogi miejscówek dobrych nie mam, ponieważ stanęliśmy gdzieś na Węgrzech pod jakąś restauracją. No nie było sympatycznie, nie było czego nagrywać, nie było co pokazywać, za dużo gwiazdek nie dam. E, za potężne pieniądze. Natomiast tutaj mamy raptem osiemnaście euro za dobę z podatkiem, bo tak naprawdę jest jedenaście. E, w tym jest dodatkowo płatny prąd, woda, ale zrzut za darmo. Mm, prądu nie potrzebujemy. Wodę sobie zatankowaliśmy i z basenów na termach skorzystaliśmy. W sumie zapłaciłam za siebie i za dwójkę dzieci dwadzieścia osiem euro dodatkowo za całą dobę możliwości korzystania z term. Ale króciutko pokażę Wam też sam, e, autocamp. W Słowenii w ogóle miałam, myślałam, że są tylko i wyłącznie kempingi. Nie umiałam określić, e, camp park, park, camper park, e, camperplatz, cokolwiek innego wpisywałam. Nie pojawiało mi się nic konkretnego, nic fajnego. E, same kempingi w sumie, tak naprawdę. No i mówię tak, kurczę, drogo, bo rzeczywiście, wiecie, od czterdziestu do pięćdziesięciu euro wzwyż. Ja mówię, drogo, nie? Tak za nockę, żeby się przespać, gdzie nie potrzebujemy prądu i tak dalej. I mówię, że nie mają takiego czegoś. Mm. Ale znalazłam nazwę, po prostu inną. Wpisuje się P Z A i pokazuje się cały świat, jak ja to mówię, w Słowenii, e, fantastycznych camperparków. One trochę wyglądają inaczej niż w Polsce. W ogóle klimat tutaj jest inny. Jest dzisiaj, w ogóle jest wszędzie bardzo gorąco, u nas w Polsce też, z tego co wiem. E, ale tutaj jak przychodzi dwudziesta pierwsza, robi się ciemna noc i mega wilgoć. I to jest chyba coś, co będzie w całej Słowenii, ale o tym wam dam znać, bo nie wiem do końca jeszcze. Pokażę, gdzie stoimy. To nasz burdello, jak ja to mówię. Tu są parcele. Z nami jest raptem jeden kamperek, słuchajcie. Szału nie ma. One są pooznakowane, natomiast tutaj nikt tego nie pilnuje. Z term jest fajne przejście na, na camper park. Są możliwości parceli w cieniu oraz w słońcu. My wybraliśmy po południu, był cień, ale jak widać do południa jest na niej słoneczko.
Płatność w hotelu w recepcji. Przy płatności w biotermach, oj, bo pieniądze gubię, a to drogie pieniądze. Okazało się, że jednak płacę jedenaście euro za dobę, a podatek turystyczny płacę tylko raz. dwa euro za dorosłego i euro dwadzieścia pięć za dziecko. Także w sumie zapłaciłam dwadzieścia osiem euro za dwie doby. Pa! Jadę dalej. Hejo, hejo, dojechaliśmy do Murskiej Soboty. E, miejscowość malutka, ale ciekawa architektura.
Jest za bardzo gorąco, ale...
No, jesteśmy na placu zabaw koło zamku. E, I w sumie jedyną rzeczą, która tutaj jest, to jest zamek. E, miejscowość chyba muszę poczytać o historii. Wydaje mi się, że po prostu miasto było zniszczone w czasie wojny. Same nowe budynki lub fantastycznie odnowione. I co jeszcze? I jest bardzo gorąco. Parking tani. Strefa dwa kosztuje pół euro za godzinę. Strefa jeden najbliżej jakby starego miasta. Właśnie nie wiem, bo my jesteśmy sobie w Starym Mieście, więc nie wiem najbliżej czego. Kosztuje jeden euro. Duża różnica. I, i tyle. I pokażę kawałek zamku. Nie będę nudzić. Nie wiem, co jest w środku. Tu jest restauracja w ogóle, wiesz? I koncerty są. Środek zamku. Tak inaczej. Ale zobaczmy. Na pewno gdzieś można poczytać.
No właśnie.
Okazało się, że muzeum jest nieczynne. Poniedziałki. Kolejnym miastem, do którego dotarliśmy dzisiaj, jest miejscowość Ptuj i zamek oraz Stare Miasto. Generalnie zdecydowaliśmy się na to wieczorem ze względu na ogólne temperatury, ale przede wszystkim też na atrakcję, którą zapewniłam naszym dzieciakom dzisiaj. Poszliśmy na termy po prostu, na basen. Tu jest bardzo gorąco. No co, nie narzekamy za bardzo, nie? W sumie, bo po to przyjechaliśmy. No, idziemy. Parking jest darmowy. Prowadzi nawigacja bardzo ładnie do niego. Nie ma najmniejszego problemu.
Widok ponoć z zamku też jest piękny, więc sobie zobaczymy. Sam zamek jest zamknięty. Zresztą generalnie nie planowaliśmy wchodzić, bo też mało zrozumiemy. Jest to piękna panorama na okolice. Z term i z camperparku, na którym stoimy, mamy tutaj dwadzieścia osiem kilometrów. Do Murskiej Soboty dwadzieścia dwa. Mm. I co jeszcze? No i zobaczcie sami, nie? Parking. Piękny widoczek. Ładny widok, Dominika.
Tak, ładny.
Muszę wam powiedzieć, że i tak jestem pełna podziwu dla swoich własnych dzieci, ponieważ e, to jest męczące i przyznam się, bo będziecie to oglądali dużo później, że nasza najstarsza jest bardzo chora. E, znaczy bardzo, no ma anginę. Jeszcze stąd zmiana planów. Mieliśmy być w Bratysławie i tak dalej. Natomiast no nie, nie szło, bo była z gorączką. Zdecydowaliśmy się nie wracać, tylko po prostu przeczekać. Zobaczymy, czy nam to na zdrowie wyjdzie. E, antybiotyk ma, zabezpieczony lekami jest. Zobaczymy. Dzisiaj już jest fajnie. Do dziewiątej otwarte? Wieczorem? O.
To jest jakiś inny odgłos. Chodź, mama.
Wow. Misia. Zobacz tam. Powiem wam, że widok jest przecudny. Warto przyjechać dla tego widoku, wdrapać się ten kawałek i zrobić sobie fotkę rodzinną. Piękna lawenda, nie? Idziemy zobaczyć, jak wygląda stare miasto.
Stare miasto?
Stare miasto. I na lody! Takie czadowe zejście.
Dominika, daj mamie rękę.
Idziemy.
Czasem to może być pułapka.
Hopaj!
I my wracamy z Ptuj. Na dzisiaj kończymy, bo robi się ciemno. E, jedziemy na CamperPark Bioterm i stamtąd jutro wyruszamy dalej. A następną miejscowość opowiem jutro. Dobranoc.